Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a, gdzie zbudujemy bardzo wysoki skybase aż do samych chmur i wygramy rundę. Ale jeszcze przed odcinkiem zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i oczywiście wbicie na Discorda i na TikToka. Linki do tego wszystkiego macie w opisie. Dobra widzowie, więc jest, jesteśmy już w grze. No i ten odcinek podzieliłem, podzieliłem na trzy etapy. Pierwsze no to jest oczywiście wyfarmienie się, żeby zabić jakichś gości, którzy będą chcieli nas zabić. Drugim no to jest oczywiście zebranie maców. No i trzecim zbudowanie tego skybase'a i wygranie rundy, więc pie teraz pierwszy punkt, przechodzimy do pierwszego, czyli oczywiście wyfarmienie się, żeby mieć jakieś podstawowe chociaż itemy do zabijania innych graczy. Więc pyk, wypijmy sobie te poteczki. Yy, gdzie tutaj są jeszcze skrzynki? Skrzynki, skrzynki, oto jakaś pompa. Yy, no i jeszcze troszkę tutaj yy, będę szukał jakichś innych skrzynek. Yy, pyk, tutaj taka pompa, ta pompa według mnie jest wciul lepsza, yy, bo wolę jeden, jeden raz strzelić, wolę porządnie. Pyk tutaj, no i idziemy szukać innych skrzynek. Dobra, widzę tego, żeście nie widzieli, ale zabiłem właśnie jednego gościa, gościa i on ma tutaj taką pompę. A ja tej pompy nie lubię, nawet jakaś legendarna, według mnie ta jest lepsza. Pyk, przeładujmy sobie to. No i tutaj może są inne jeszcze jakieś skrzyneczki. O, na pewno jest do tego, żeby się uleczyć. Jest dużo rzeczy, więc pyk, rzucamy sobie to. Pyk, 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 pyk. Dobra, mamy już w sumie trochę maców, nawet nam się zebrało. No i teraz po prostu zbieram sobie tutaj pyk, pyk. Zbieramy sobie po prostu drzewo. Dobra, widzę, pierwszy materiał zbierany na fulla, czyli drewno. Teraz idziemy zbierać cegłę z kamieni. Dobra, widzę, tutaj jest gdzieś gość, bo widać na ekranie, kurde, że w sumie tutaj gdzieś jest. Więc sobie wejdźmy szybko na budynek. O, tutaj też z tego cegłę mogę sobie uzbierać. Pyk. Gdzie on jest? O, tutaj jakaś skrzyneczka, zbierzmy sobie ją. O nie, nie trafiłem. Ale słabo, ale dobra, okej, zabiłem go. To nic się nie dzieje, że go nie trafiłem. Mam już dwa, dwa fragi, więc no dwa fragi. Dwóch gości zabiłem, więc naprawdę spoko wynik. No i pyk, tutaj coś mamy. O, to się może przydać, to bardzo. Bo jak spadniemy, to nie otrzymamy obrażeń, jak spadniemy w krzaki. Więc sobie można krzaki pod sobą postawić. Co tutaj jeszcze jest? Tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, drewno też nie. No i to co? Idziemy dalej zbierać cegłę. Dobra, widzę kolejny materiał zbierany, czyli cegła i teraz pozostał nam tylko metal, więc idziemy w miejsce, yy, gdzie będzie oczywiście chociaż trochę metalu więcej trochę. No tak, chociaż trochę więcej metalu trochę i mi się wydaje, że w tym miejscu już to dopiero w nim byłem, tutaj jest dużo metalu, więc sobie po prostu odtegujmy i według mnie najlepszy, najlepszym sposobem na zbieranie metalu no to jest oczywiście te, te siateczki. One bardzo dużo dają. O kurde, ale dlaczego auto rozwalam? Co jest, widzowie? To są takie piece, co dają mega dużo e, metalu. No ale już sobie maksa metalu właśnie uzbierałem. E, więc teraz oczywiście e, tutaj jest środek i jedziemy sobie oczywiście do strefy. Mi się wydaje, że koniec strefy będzie gdzieś tutaj. Mm, więc ja bym się tutaj już zaczął w sumie budować. Jest dwadzieścia graczy, o kurde. To jak na taką dużą strefę to mało graczy. E, więc nikt nie powinien zauważyć tego, że ja się będę tutaj budował. Więc pyk. E, no i co? Budujemy się.
Dobra, widzę, więc już mamy utegowane, no utegowane, zbudowane do maksymalnej wysokości. E, teraz trzeba, oj, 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 e, napraw V. V, naprawimy to sobie, a to chcę zniszczyć. Nie no. Nie, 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 dobra, okej, okej, okej. E, no nieważne. E, no i co? Zbudowałem się, już jestem zbudowany, no i teraz można już sobie zaraz zacząć. Chciałem jeszcze zejść po drewno, bo trochę tego drewna już mam mało, no ale jak ja teraz zejdę? Skoro, kurde, już tutaj jest ta yy, strefa. Więc kurde, no nie zejdę potem, że tutaj trzeba jeszcze wejść. Więc ja bym po prostu już nie ryzykował, nie wchodził. Po prostu czekamy, no i gdzie jest ta strefa? O, nie aż tak daleko, dobra, czekamy, aż będzie oczywiście ona szła, czy już idzie. Dobra, widzę, więc już strefa zaczęła iść. E, zaraz tutaj nas dogoni. Tam widziałem, że jakiś gość biega, próbowałem do niego strzelać, no ale niestety go nie trafiłem. Z takiej odległości to wyzwanie, żeby trafić kogoś. O, widzę, właśnie pozostało dziesięć graczy. Więc już teraz mniej, oho, no i dobra, strefa już się zatrzymała. Yy, no i teraz tak, sprawdźmy, czy tutaj coś jest, jeszcze są jacyś goście. Znaczy no, jest dziesięć gości w sumie. Więc jeszcze dziesięć killi mógłbym zrobić. Tak, mógłbym, ale nie, nie chciałbym. Yy, no i co? Na razie nawet git strefa, jeszcze mam bardzo dużo budulca. O, tam ktoś autem widzę, że jeździ, ale nie będę nawet do niego strzelał. Mm, już dziewięciu graczy zostało, tak więc spoko. Coraz mniej, coraz mniej. Kurde, chciałem do pięciu, żeby mieć przynajmniej piąte miejsce. O, osiem graczy już jest, co jest. Dobra, widzowie, strefa znowu zaczyna iść. O, teraz już o wiele wolniej, no ale zaczyna iść. Więc tutaj powoli się będziemy po prostu budowali. Dobra, widzowie, jesteśmy już w strefie, zaraz ona się powinna tutaj zatrzymać. Zatrzymała się, no i trochę za dużo aż zbudowałem. Ale spokojnie to sobie zedytujemy, że oczywiście mniej tego było. No i co, siedmiu graczy zostało, czterdzieści sekund do pomniejszenia strefy. No nie gadaj, że tak daleko, no co jest? Ja pierdzielę, jak daleko, przecież mi budulca nie wystarczy. Mam czternaście plus pięćdziesiąt to jest sześćdziesiąt cztery budulca. Mam sześćdziesiąt cztery budulca, a ile to jest taki jeden budulec? Nie wiem, ile to jest metrów, to trzeba by było obliczyć. Ale powiedzmy, że dwa metry, no to tutaj jest ile metrów?
Czekaj, zaznaczę, zaznaczę sobie tutaj, to jest trzysta trzydzieści pięć budulca bym musiał zmarnować, jakby było każdy jednym metrem. Nie, jakby dziesięć metrów miał każdy, oj, oj, oj. No to nie wiem, nie wiem czy starczy. Może albo na styk starczy, albo nie starczy. No bo raczej nie zostanie mi na pewno. No i już się akurat zmniejsza. Dwie sekundy, jedna, zero, no i pyk. No i teraz to ona tak szybko zapiernicza, że oj, oj, oj. No i zmienił się właśnie budulec na stal. Zostało, no na stal, na metal. Zostało jeszcze jakieś czterdzieści budowli z tej stali, więc... No jesteśmy w trochę kiepskiej sytuacji, jak coś to spadamy, no i rzucamy sobie tego krzaka, no i nic się nie powinno stać, jak tego krzaka sobie rzucimy. No nie mam już budulca. A ta strefa jeszcze będzie iść. No nie. No nie, no widzowie, ale mało. Dobra, y, spadamy sobie w jakieś odpowiednie miejsce. Wiesz, to ja wrzucił sobie jedną krzaka, pyk. Pyk. Oj, bo ja już zaraz zginę, zginę zaraz od strefy. Pyk, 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 proszę. Jest, widzowie, jest, udało się, udało się. Dobra, mamy tylko trzydzieści cztery życia, ale to nic nie zmienia. sześć osób, więc prawie top pięć zaraz będziemy mieli tak jak chcę. Tak jak chciałem w sumie. Yy, no i co, kurde, według mnie bardzo fajnie. Udał się ten Skybase w miarę. Yy, fajny sposób na przeczekanie rundy. Yy, o, tutaj mamy to, chodźmy się uleczyć. Pyk, pyk. Akurat. I jeszcze jedną sobie w sumie weźmiemy. No i co? Teraz mamy znowu dwieście sześćdziesiąt budulca, no ale teraz to już sobie mogę mieć nawet pięćset. Już tam i tak tam nie wejdę. No i co? pięć osób, pięć osób widzowie, pięć osób, czyli już mamy gwarantowane top pięć, ale fajnie. Dobra, idziemy się napierdzielać. No jakim cudem? Ale tryhardy tu grają, nie? To bez budowania to się nie da grać, nie? W tą grę teraz. W dwa tysiące dwudziestym piątym. Dobra. Nie, no jakim cudem? Ale tak było blisko, co jest? Grać nie potrafię. Ej, w ogóle strefa idzie, ja bym się do, udał do strefy. Dawaj, chodź. Pokaż, co potrafisz, misiu. <laughs> Ale S, ale S, coś mu się pomyliło chyba. Dobra, dawaj, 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 szybko, wszystko. Dawaj, szybko, wszystko. O, to, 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 to jest mityczne, ja pierdzielę. Dobra, nie mam impulsów, nie mam impulsów, ale spokojnie, mam apteczkę. Nie, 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 ja cię nie mogę. Dobra, apteczka. Apteka, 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 chodź, chodź, chodź do przodu, do przodu, cały czas, cały czas do przodu. Dawaj, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt życia. sto życia, dobra, i można biec, ale fajnie, nie no, nie gadaj. Jak ja tą rundę jeszcze wygram, cztery osób, cztery osób zostało, emocje jak na grzybach normalnie. Pyk. Dobra, dawaj, czekaj. Ale, ale dostał sto, dostał. On już ma sto życia.
Czekajcie, widzowie. Dobra, najsik. Dwa osoby, dwie osoby. Ja cię top dwa, gwarantowane top dwa. Co jest? Może ja to jeszcze wygram? Nie no, niemożliwe to jest. Nie wiem, wygrał to nie no, możliwe w sumie. Mm, dobra, mm, co tu jeszcze jest? Musimy się uleczyć, musimy się uleczyć. Dawaj, dawaj, dawaj te dwa splesze. Dwa splesze, dwa splesze. I lecimy, gdzie jest ten gość? O, jest ten gość, jest. Jest, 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 na pewno gdzieś tu jest, bo go słyszę przecież, jak chodzi. Więc podbudujemy się tam do niego szybko. Dobra. No i to jest chyba jakiś tryhard, ale tutaj budowali się, nie? Serio. Jakieś totalne tryhardy. Dobra, i gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? No gdzie on jest, no? Jest tam! Patrzcie, jak daleko. Ale dostał czterdzieści sześć, dobra. Najsik. I teraz idziemy do niego, idziemy. Dawaj, kurde, jak ja to wygram, będę taki zadowolony, nie? Serio. Nie, z lepszych odcinek, odcinków na YouTube, jak nagrałem w życiu w ogóle, nie? Dobra, pyk. Ajajaj. Dobra. Nie, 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 ale tryhard. Co on jak tak trafia? Ja nie mogę. Nie, strzeliłem, muszę przeładować przez przypadek. Bez sensu ja tu spadłem. O, albo z sensem. Z sensem, widzowie, z sensem. Nic nie jest bez sensu, pamiętajcie. <laughs> Dobra, ja teraz uczę jakimiś głupimi tymi. Dawaj, spadnij. No dlaczego on się buduje? A, wiem. Ale dostał, ale dostał. Dobra, uleczmy się na spokojnie, widzowie. Patrzcie, jaki mały okrąg się tam zaraz zrobi. No dawaj. Dawaj. Nie, nie, nie. No nie, widzowie. Nie, kurde. Ajajaj, dawno nie grałem w tego Fortnite'a. No ale dobra runda, bardzo dobra. No wygrał z koronką, czy jeszcze jakiś anonimowy? Ja nie mogę. No trochę, kurde, wstyd, ale... No nie, ale myślę, spodziewałem się trzeciego, czwartego miejsca. A ja zdobyłem miejsce drugie, więc zawaliście. Zbudowałem Skybase'a, spełniłem no to, co chciałem zrobić na odcinku. No i co, mam nadzieję, że odcinek się podobał. No i do następnego, elo.